Mấy cái này. Cái này.
Daj, daj, mot, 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 mot.
Ờ, ờ.
Ok? Hi. And I will record. A teraz nagram panią, jak to pani robi.
Ô.
Lód, to jakie są kurwa śliwki. Pani tutaj ma, super. To już tata pił wcześniej, śliwki też. A to jest jakiś taki ala kompot. Nie wiem, co to jest, z trawy czy z czegoś. A nie kompot, chyba też są śliwki. Ja pani ma. Tutaj ma taką zamykaną maszynę.
Cốc gì? À, cốc chè.
Też tutaj ma nước mía, czyli trawa cytrynowa. Tam jest, koło pana, tak? Dla taty kupuję, dla pana testera. Już ma dwa drinki, tak? Pan będzie testował. Tutaj, w przydrożnej takiej właśnie kawiarence, gdzie ludzie biali w sumie boją się pić, tak? Ponieważ twierdzą, że nie jest higieniczne.
Thank you, thank you,
Ale
Thank you.
thank you.
jak chcę zobaczyć kulturę Wietnamu,
Máy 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 máy.
Ty, może.
to w takim czymś trzeba
Không đá thì anh nhỉ?
jeść, pić, tak? Come down. Okej, ba, thank you, come on.
A coś, może tutaj lodu mi dołożyć tego.
Jak? Więcej nước mía?
Tutaj samego lodu.
A to później.
Lấy đầy cái này 15.000 thôi.
Spróbujesz najpierw.
A to jest to, tak?
Tak.
Okej. Ja myślałem, że to też.
Okej. Uuu, a to jest trze. To jest deser z fasoli.
Chè.
Albo z...
A to się fasolę ma.
Tak, tam tester ma, to będziemy próbowali. To pani tylko pokazuje. A. Così?
Cái dầu cho vào cái kia. Cho vào chè.
A, to jest taka ala wanilia. O, to pani bum, sru i zamknięte, patrzcie. Elegancko. To sobie słomka i sobie gość weźmie na motor. Okej, thank you.
Pan tam
To się nazywa nước mía, trzcina cukrowa w Wietnamie. Bardzo dobra i pożywna trzcina cukrowa. Rzadkość w Europie moim zdaniem, tak? Tutaj o jest. Ulubiony drink pana testera, przepraszam. Tu pani robi. A będziemy testowali, tak? Bum, sru, trochę lodu, trzcina. Bardzo fajna, słodka, pożywna też, tak? Też ma dużo utleniaczy podobno. I tu pani tradycyjnie wietnamska czapka, tak? Nước mía, sru, gotowe.
Nie mów tego stylu.
A, bum, gotowe.
Się pyta.
Tutaj kupiliśmy 4 trunki, tak? Z przydrożnej restauracji, takiej właśnie tutaj, jak spotkacie zawsze przy drogach, gdzieś na uboczu. Przeważnie każda restauracja ma takie same drinki, tak? I tutaj mamy nước mía, czyli trzcina cukrowa. Tu jest jakiś kompot.
Jakieś śliwki, nie wiem, co to jest. To jest jakiś kompot, tata będzie próbował zaraz. A to jest bardzo ciekawe, to się nazywa cze. To jest taki deser a la drink z fasoli czerwonej. Co w Europie jest w ogóle coś dziwnego, tak?
Nieznane.
Albo nieznane, tak? No dobra, próbujemy. Pan tester, dzień dobry panu, oddaję głos.
Witam serdecznie, to ja znowu, Rysiulek, tester was. No dzisiaj po prostu nic nie będę jadł, tylko będę pił. To trochę odmiana mojego testu, nie?
Później będziesz jadł.
Każdy napój po prostu jest inny. To niektóre, powiedzmy, że nie próbowałem, to jest taki pierwszy mój napój, który dla mnie też jest nowością, że bardzo smaczne i pożyteczne to są napoje.
Mhm.
Ja ich jeszcze nie piłem, bo wam się po prostu przyznaję. No napiłem troszeczkę inne, ale tych jeszcze nie piłem, nie spożywałem. Także dzisiaj to dla mnie też jest nowość, także próbujemy, nie? Także tutaj mój synek zamówił mi takie kilkanaście tych, znaczy no, nie, przepraszam, 4 napoje. Ja teraz będę je testował, nie? I będę oceniał, który będzie smaczny, który nie będzie smaczny, który jest fajny, który jest niefajny.
No i co pierwsze? Ale powiesz też, który byś wybrał, też powiemy.
No.
I skala 1 do 10 też będziemy robić.
Aha, no Państwo, to będzie mi się pewnie trudno do tego ustosunkować, ale postaram się, dobra?
Tu też można wypić herbatę normalną, tak?
Tak.
Zieloną. Nie trzeba pić tego, co tutaj jest.
No bo też popularna herbata też zielona, też z lodem, może być na zimno, może być na ciepło, jak to sobie życzy, no ale ja wolę napoje na zimno, z lodem, ponieważ to oziębia, troszeczkę ochładza organizm przy tym tutaj upale, przy tym właśnie klimacie, to tak jak dla nas Europejczyków to jest bardzo dobre, bo po prostu my się ochładzamy tym napojem, nie?
Jak ktoś woli i nie lubi słodkiego, to może coś innego. Tak, tak.
Bo to jest lodu dużo, to po prostu jest napój, który nas ożywia, nie? Także ja wolę napoje, rano oczywiście gorąca herbatka, kanapeczki, ale teraz w południe to lepiej takie napoje chłodne.
Tak, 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 tak. No.
To dla nas to bardziej tak nasz są wskazane, nie?
Tak, tak, tak. Tak.
No to jak, no a tu jestem gotowy.
Gotowe? Okej, to już tutaj.
Proszę Państwa, zaczynam od pierwszego napoju, nie?
Czyli trzcina cukrowa, która się nazywa Nuk Mią.
Tak, tutaj jest podobno trzcina cukrowa wyciskana na żywo, tam już Artuś pokazywał.
Tak.
Na żywo są tutaj wyciskane te soki i potem lód dodawany, naturalny sok ze trzciny cukrowej.
Tak.
Prawdopodobnie, nie? No próbujemy. Bardzo pyszne.
Tak?
Pyszne, słodki smak, daje takie dużo słodkości. Bardzo fajne, pożyteczne. Smakuje, tak można powiedzieć, no, tu ciężko to określić, ale bardzo fajne, bardzo smaczne.
Tylko słodka, a jest kwaśne czy nie?
Proszę?
Jakiś ma taką kwaskowatość czy nie?
Nie, słodkość.
Tylko słodka. Woda z cukrem taka coś.
Słodkie, naturalny sok trzciny słodkiej.
Aha.
To sama nazwa mówi, trzcina cukrowa, nie? To słodkie, nie?
Tak, tak. No, no, no.
Także
Czyli to dobre jest.
Mi to podchodzi, bardzo smakuje.
Tak?
Bardzo dobre. Tak jest dla mnie na razie, zobaczę te jeszcze.
To, a od 1 do 10?
No teraz, ale to muszę najpierw spróbować wszystkie.
Aha, okej.
Bo na razie nie będę tego oceniał w ten sposób, bo mogą być tam jeszcze lepsze.
Okej. To połóż na bok teraz i drugie.
Także to odstawiam.
Ten. Teraz
Chwileczki, wezmę następną i potem będę oceniał, która mi najbardziej podchodzi.
kompot.
Tu jakiś jest inny napój, nie wiem, co to jest.
Ja nawet nie wiem, co to jest. Jakiś kompot chyba ze śliwki mi się wydaje.
Jakiś kompot, nie wiem. Taka...
Tam pani ma w tym pudełku.
<laughs> No.
Tak. Tam o. O, tutaj, tutaj, tutaj. O, jest, o, Lokeo 5. Nie wiem, co to jest.
No, to jest, proszę Państwa, coś innego.
Okej.
Próbujemy tego, nie? Ten smak już znam. <laughs> Fajne. Słuchajcie Państwo, to smakuje jak takim półwytrawnym winem.
Tak?
Tak, ma posmak, to znaczy takie półsłodkie wino.
To fermentowane jest? Pokaż mi to. A.
Dobre, bardzo fajne.
To ma chyba alkohol. Lekko.
Nie, chyba raczej nie wiem.
Może troszeczkę. To takie wiesz, z procent jeden albo dwa.
Ale to już jest takie napój
To są chyba śliwki fermentowane.
bardzo
Ale dobre, jak ta fermentacja, kurde, w parze idzie z cukrem i ze słodkością.
takie słodkie, bardzo słodkie, takie półsłodkie wino. Można powiedzieć, takie smak przepyszny.
No, ale jazda ty.
Bardzo smaczne. Kurde, słodkie.
Ja tu mieszkam 6 lat, a tak ja czegoś nie wiedziałem, że coś istnieje.
Taki czuć, jakby troszeczkę miał alkoholu w sobie, niewielki. Tak.
Chyba to jest fermentacja, tam się robi, tych śliwek, naturalna.
Możliwe.
I oni tak lekko to rozsieczają z wodą.
Także, proszę Państwa, jak będę zacznę śpiewać, to znaczy, że mnie wzięło. <laughs>
Zaraz będzie kurde śpiewa na motorze po drodze do domu.
Będę jechał, będę śpiewał. Ale jest bardzo smaczne. Posmak, mówiłem, wina półwytrawnego. Takie półsłodkie, ale bardzo smaczne.
O, dobre cholera, no. To ci powiem, to się zdziwiłem. Taki smak inny kompletnie, nie?
Tak, to kompletnie inny smak. To ma taki posmak słodkości, takiego czuć,
To spytam się nazwę.
posmak, czuć takiego.
Kezi.
À, cái mì á, dâu.
Nukmia, a daj? Zał? Daj?
À, gì nhở? Cái này là mơ.
Ma, N, C.
Mơ đen, chè đen, chè đỗ đen.
C. C, den. A, okej, C, den. Okej. Że den to jest czarne. Okej, come on, ba, thank you.
No, także proszę Państwa, tak, to już określiłem.
No teraz już wiemy nazwę, jak to kogoś interesuje. Pani powiedziała.
To już też Wam Państwu powiedziałem, bardzo smaczne takie trzciny, posmak trzciny cukrowej naszego tataraku, coś takiego, o, takiego, jakby się coś, taki posmak takiego tataraku naszego.
Okej, ale o tym czerwonym mówisz?
Nie, o tym trzcinie, tak.
O trzcinie cukrowej. A, okej.
To także te dwa smaki określiliśmy. Bierzemy się za następne, proszę Państwa.
Aha, a tutaj patrzcie, jakieś są teraz takie śliwki, to są na bank.
Bo, no, te śliweczki takie żółte.
Jakieś takie przepołowione, takie, to nie jest śliwka, to jest jakiś inny owoc.
<laughs> Poczekajcie, Państwo, zobaczymy, jak to, co to jest.
Ja chyba wiem, co to za owoc jest, bo ja wiem chyba, taka ma dużą pestkę w środku, a że to robię z tego kompot?
Zobaczcie, Państwo, tak to wygląda taki owoc, nie? Z tego jest po prostu ten napój, nie? Także Spróbujemy.
No jesz owoc. Uuu, to się je? An, je? Okej? Okej, się je. O, pestka jest?
Dobre. Jest taka duża pestka. Jak nasza to śliwka, taka jakby śliwka nasza, taka ta marabelka.
A to śliwka chyba jest, taka duża. Mirabelka. Śliwka, pokaż pestkę śliwki ma?
Pestka. Dobra.
Pestka ma jak śliwka, nie?
Słodka. Słodka marabelka.
Hột, cái hột. Cái hột của
A, okej, okej.
Proszę Państwa,
I co?
mam tą śliwkę. Smaczna.
To żuj śliwkę. Słodkie?
<laughs> A muszę do tego.
Boj. Mocza, mocza da?
Proszę Państwa,
bột trà đá.
Mocno.
no, próbujemy. Dobre. Kompot śliwkowy.
A.
Tak, ta śliwka powoduje.
Jest nie kompot śliwkowy, ale nie już taki alkoholowy jak tamten.
Tak. To tak kompot ze śliwek tych marabelek. Słodkie. Słodkie.
Dobre?
Także też gasi pragnienie, bardzo dobre.
Tak?
Mhm. Ale to jest
Kamienio, takie.
zupełnie inny smak. Smak po prostu kompotu śliwkowego.
Mhm.
To.
Okej.
Ten napój.
To na ciebie takiego wrażenia nie zrobiło, bo kompot to normalny w Polsce jest i nie ma problemu.
Kompot, no, tak, kompot to jest kompot, nie?
Ale jak ktoś lubi polskie kompoty, to tutaj jest dla niego też coś.
Tak, tak.
Tak? Ja jesteś wynalazków.
To jest po prostu kompot śliwkowy, tak jak to szanowni Państwo to piłem.
Trzcina cukrowa, jakiś kompot alkoholowo-śliwkowy, tak? Ten.
Wino, te wino półsłodkie,
Wino, tak. I tutaj ten o,
a ten następny kompot ze śliwek marabelek.
następny kompot.
Tylko może to jest bardziej słodszy.
Mirabelek, okej. Okej, zajebiście.
Także to tak właśnie.
I teraz jedziemy na bardziej dziwny napój, jaki może istnieć dla Polaka, mi się wydaje.
Teraz ostatni.
Bo to jest fasola, napój z fasoli.
No nie wiem. Proszę Państwa, tu słomki nie mam, bo to chyba bez słomki. Bo to tak, zobaczcie Państwo, to jest taka mała ta czerwona fasola chyba polska.
Pokaż tą fasolę.
I sami są takie fasolki, małe fasolki, nie?
Tak, tak, tak. Mała fasolka czerwona.
Czerwone, nie? I to jest, patrzcie, i to jest po prostu jakiś taki ala napój z tej fasoli, nie?
I to jest normalnie woda z fasoli ugotowana z cukrem.
<laughs> Nie wiem, ale zaspróbujemy. Wszystko jest, proszę Państwa, Rysiulek dla was robi wszystko. Wiecie, poświęca się z jedzeniem, więc teraz tam będę pił fasolę.
No, będzie fasolę pił.
<laughs> U nas się fasolową zupkę je, fasolkę, tamtego, a ja dzisiaj będę pił fasolkę, coś innego.
<laughs> Okej, dawaj, pij fasolkę.
Dobra? Teraz nie wiem, wezmę tu jakąś słomkę, postaram się pić słomką, czy się da.
No. Okej. Chyba się nie da, bo tam fasola jest.
Słomkę trochę troszeczkę wyżej podniosę.
Aha.
Dość dobry smak.
Tak?
Mhm. Tylko mały kawałek fasol przez tą dziurkę
A, przechodzą.
przedostają, przechodzą, nie?
I co?
Smak jest bardzo fajny, ciekawy.
Ale jak? Fasola z cukrem jak to smakuje? To dobre jest? Idzie w parze?
Tu nie czuć tego cukru. To jest taki po prostu pół smak słodkości. Nie ma takiego głębokiego cukru. Takie półsłodkie.
Aha, aha.
Ale jak się to pije, to czuć w buzi taki, no jak to się nazywa, czy skrobia, czy coś takiego.
A, takie coś skrobie taką, tak, wiem, bo fasola ma tam w sobie takie właśnie
Tak jakby no, czuć się tak, to ten właśnie to, takie na podniebieniu, takie właśnie ala skrobie, nie?
jakiś tam ala skrobie. Ale co, da się to jeść? Bo to dla ludzi bardzo dziwne jest. Fasola w drinku? Kurde, jakiś taki Polak by zobaczył, to by jakbyś mu dał w domu, jakbyś wszedł do ten, to by sąsiadka ciebie, ja nie wiem, kropidłem pokropiła, że to jest fasolę, kurde, w tym, nie?
Takie bardzo dobre. <laughs> Bardzo, bardzo smaczne, dobre. Tylko kiedy się to pije, to ta fasolka, to dostałem tą łyżkę, nie? Do tego.
To weź tam łyżką może chwyć fasolę i spróbuj. Czy nie?
No, dobra, wezmę łyżeczkę, wezmę fasoli, więcej tej fasolki.
To normalna fasola jest?
Zobaczcie Państwo, to jest zagarnę. Mam fasolę? Mam fasolę.
No jest, fasola, fasola.
Różne ziarka, widzicie?
Czekaj.
A tam to się trafiło jakieś większe ziarko, nie?
Takie jak fasola, to fasola, no.
To jest fasolka. No.
Ugotowana fasola w wodzie z cukrem, chyba.
Spróbuję to skosztować łyżeczką. Zobaczcie, jak to będzie smakowało mi samo.
A i trochę wanilii chyba dają. Albo jakiejś cynamonu, tak troszeczkę chyba.
No tak jakby czuć coś, jakiś posmak czegoś takiego w dodatku, nie?
Tak, bo ta mała w butelce jest jakiś tam inny ten.
No.
No.
Zobaczymy to, jak to smakuje w ogóle ten... To. Dobre. Dobre.
Dobra?
Tak, dobre.
Oleż.
Dobra. Fasolka bardzo mocno rozgotowana. Rozpada się w ustach.
No.
Mięciutka. No i właśnie ten wnętrze tej fasolki, ten właśnie posmak, nie wiem, to się nazywa, czy to skrobia, czy ten miąższ. Właśnie, no tak lekko się po prostu się lekko tak osadza o podniebienie i takie dodaje takiego posmaku jakby ala skrobi, ale jest pyszne, smaczne.
Dobrze w parze idzie właśnie, tak? Tak?
Tak, bardzo fajne.
Wow.
Inne w smaku, zupełnie inne od tych, nie piłem w życiu tego.
Takiego czegoś jeszcze nigdy nie piłeś.
Zupełnie inne od tych gatunków. To są bardziej,
A co by, ale co tutaj takie piłeś? To ten kompot tylko chyba tylko piłeś śliwkowy taki podobny, nie? A te w środku tego ala wina takiego?
no tak, tego to smaku nie znałem w ogóle.
Nie.
Tego smaku też w ogóle nie znałem.
A to w ogóle dziwny smak jest.
Pierwszy smak ma dziwny. I on ma taki smak, bardziej konsystencję troszeczkę taką, nie taką ciekłą, tylko taką, wiecie,
A, takoś obślizgu.
nie, taką, że bardziej konsystencja taka gęstawa, nie?
Aha, okej, rozumiem.
Taka gęstawa, że
Bo ta fasola ma tam w sobie taki ten.
Wiesz,
Powoduje taką troszeczkę gęstość, nie?
jak się nazywa? Taki starch po angielsku.
Tak, taka po prostu jest konsystencja takiej troszeczkę gęstości, nie?
No.
Także fajnie, też polecam, bardzo dobry smak.
Tam jako ala skrobia jakoś ma, nie?
Tak, ale tylko jak się po prostu jak się pije, to ta skrobia się osadza ten miąższ z tej fasolki, bo fasolka jest w zupełności bardzo smaczna, jak się ją weźmie grzecznie i jest bardzo jest taka, że się rozpada po prostu w ustach i tego.
Tak. Mhm.
Także dobre. Także to oceniam też bardzo pozytywnie.
Aha. No i teraz powiedz od 1 do 10, jakbyś to na ten, bo ludzie to chcą może usiąść, będą cię oglądali, co chcesz im polecić, żeby wypili?
A teraz, proszę Państwa, ocenił, nie? Słuchaj, jeszcze raz muszę kosztować.
O, wszystkie nas próbujesz. Tak? To jest opinia taka szczera, że już szerszej chyba nie można zrobić.
Kwaskowate.
Tu pani uprzejmość wietnamska. Zawsze pomagają ludzie.
Wiecie co? Trudno ocenić, wszystko jest dobre.
To wszystko dobre, tak?
Wszystko jest dobre. No słuchajcie, proszę
Okej, no to może to może to jest głupie, ale co byś polecał tak kupić? No bo ktoś przyjedzie, to wiesz, pierwszy dzień może.
<clears throat> Państwa, na rano, jak <clears throat> ugasić pragnienie, jesteście spoceni, czy po prostu jesteście jak bardzo rozgrzani, to polecam to trzcinę.
No.
To jest bardzo ochładza organizm.
Aha.
Bardzo smaczna, słodkawy smak i bardzo taka i to jest dla mnie fajne, bardzo dobre.
Pożywna też może, tak energię daje z samego rana, cukier.
Natomiast to też jest bardzo pyszne, taki kompot dla ludzi, którzy lubią posmak kwaskosu, to jest kwaskowate.
Kompot. Ale to już chyba... A, okej, okej.
To jest takie słodkie, bez kwaskowości, tylko słodkie, a to jest słodkie i kwaśne.
Bez kwaskowatości. Okej, okej.
Takie słodko-kwaśny smak.
A te winne mnie interesuje. Byś polecał to pić, czy co to jest te winne? Bo może to się w głowie będzie kręciło, jak się tego napijesz. To ma alkohol może.
<laughs> Jeszcze nie śpiewam, <laughs> także to nie jest tak źle.
Ciekawe ile ma alkoholu, nie?
Nie wiem. A to, razy to jeszcze. Także to jest bardzo fajne. Dla mnie, jak dla spełnienia, przypuśćmy, takiego pragnienia, to jest w zupełności idealne. To polecam, tak można powiedzieć, przy obiadku.
A, do winka.
Jako takie do mięsnych dań. Takie ala posmak wina, takiego półwytrawnego, takie półsłodkie. To by się nadawało do właśnie potraw przy obiedzie. Taki ma wyjątkowy
A.
Smak.
Posmak naszego wina.
Ale takie wino śliwkowe i to z lodem, a wina się czerwonego z lodem się nie pije, bo nie jest dobre, tak?
No. No, a, tak.
A tutaj jest fajny taki ala alkoholowy smak śliwkowo-słodki z lodem.
Smaczny smak. Taki czuć, potem się wypije, to znaczy jak się wypije, jak się pije, tego się nie czuje. A po chwili czuć takie coś, jakby troszeczkę, dopiero po jakimś czasie, że coś jakby troszeczkę był alkohol, ale to minimalne, tak jakby można powiedzieć, może 1%, ta bardzo, albo 0,5%.
A, posmak. Z 1% albo coś. Ale alkohol coś tam chyba jest. Chyba tak.
Nie wiem, chyba bardzo mało, bo jeszcze, ale chyba, ale nie, no dzieci mogą też pić.
Bardzo mało, ale coś tam jest. To nie dla dzieci to.
Nie jest, ta, oczywiście, na pół.
Tak? No dobra, to trochę, na pół.
Ale to nadaje się po prostu do obiadku, takie jako deser, jako lampka wina i to się po prostu słodzone, tak, to jest bardzo, bardzo, bardzo polecane.
Okej. A to fasolę?
A tą fasolkę, proszę Państwa, to tak po prostu od czasu do czasu tradycyjnie sobie wypić, tak się bo to może być, bo to takie, tym się trzeba po prostu rozkosztować.
Może tak jako deser po obiedzie może wypić. Aha, siedzi dłuższy czas.
Pić powoli, małymi łyczkami i tym się po prostu trzeba tak rozkoszować. Tym się gasi pragnienia, to jest do obiadu, a to tak po prostu siąść później, tak na spokojnie, po prostu i tym tak się po prostu małymi łyczkami, tym po prostu zakończyć tu swój obiadek na przykład, nie? Także też polecam.
No, rozumiem.
Także proszę Państwa, co do oceny, po prostu jest mi ciężko się teraz wypowiedzieć, bo bym po prostu to powiedział tak. Na równi.
Na równi.
Bo żeby nie obrazić tego, bo to jest, wiadomo, gasi pragnienie i to nie będę tego po prostu mówił, że to jest niedobre, bo to jest wszystko, po prostu to jest wszystko pyszne. Także, proszę Państwa, to jest wszystko bardzo pyszne, jak się spożywa i tylko, że każdy ma inny smak, polecam.
Czyli polecasz.
Także, proszę Państwa, wszystko na jednym etapie. No, skala do napoi, to tam, to na pewno powyżej piątki, gdzieś tak 6, 7, nie?
Aha.
Ale to nie będę wyceniał, że ten tyle, ten tyle, ten tyle.
A teraz
Wszyscy na równym pułapie, wszystkie napoje.
mam pytanie, bo ludzie, którzy przyjeżdżają do Wietnamu, turyści, boją się takich miejsc. Ponieważ to wiecie, panie rękami bierze czasami lód, patrzcie, tamten. Wiecie, tu jest taka higiena, wiesz, nie stuprocentowa normalnie, tak? Ale czy takie miejsce się poleca przed restauracją, czy jakimś taką kawiarnią, która ma ekskluzywne takie miejsce do siedzenia? Czy tutaj siedzisz i się czujesz też komfortowo, dobrze?
Proszę Państwa, ja wam coś tak powiem szczerze od siebie, nie? Wiadomo, lokale takie bardziej takie profesjonalne, takie po prostu zamknięte, to już jest inny klimat, inne smaki, ale tego smaku tam nie będzie.
Tam jest już inaczej, inny poziom i tak dalej. Są te pewne smaki, ale to już jest zupełnie inne. Tam po prostu ja polecam tu. To jest naturalne, smaczne, z naturą, a tam jest tak bardziej troszeczkę już sztucznie, troszeczkę to jest dopiększane, doprawiane, tak bardziej pod ludzi takich, wiecie.
Mhm. Tak. I najważniejsza rzecz jest taka też tutaj, że możemy obcować z kulturą wietnamską.
Tak, tu widzicie Państwo.
Bo tutaj patrzcie, KulturaWietnamska jest, siedzimy jak Wietnamczycy, tu pani jest przyjazna, coś się jej spyta, to ci wytłumaczy, powie, a w kawiarni już tak nie ma.
Tak, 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 tak. Nie, w kawiarni wiecie, że jest pewien poziom,
Już jest zoo dla turysty.
profesjonalizm i tak dalej. No siedzisz, zamówisz danie z menu i ci przynoszą, podają. Tutaj po prostu idziesz do tej pani, porozmawiasz, ona się uśmiecha, przyjdzie to do siebie przyjaźnie, powie to, da ci tego, posmakować tego. Ona się nie wstydzi, że tam sami pod pokrywkę zajrzysz, czy tam do garnka zajrzysz, co ona tam ma, powąchać <laughs> można po prostu nawet, nie?
Tak.
Ale to jest naturalne. Tu nie ma co się brzydzić, to jest wszystko czyste. Można powiedzieć, to jest czyste robione na żywo, od razu. Widzicie, są wyciskarki, że to nie jest leżakowane, tylko ktoś przychodzi, świeże wyciska,
No czysto jest wszędzie, no. Czysto jest wszędzie.
świeże, jest po prostu czysto, nie ma powiedzieć, że to jest brudno. To jest czysto, widzicie, namiociki, w cieniu sobie siedzimy przy tej pani, chcemy tam soczek, ona nam podaje, naturalne, to jest naturalne, ta pani zrobiła sobie w domu naturalny sok, przyniosła to, ma wyciskarki, ma zamykacze do takich tych puszek i że to jest, no to wolę, proszę Państwa, szczerze, wolę w takich barkach przydrożnych, bo tu się czuje ten smak, tą kulturę i te ludzie są z tobą tak przyjaźnie, bo tu się cieszą, że tutaj przyszłeś.
Kulturę, tak. Obcujesz z ludźmi, z kulturą.
Obcuj z ludźmi, oni tak, oni do ciebie przychodzą, pytają się, uśmiechają się, oni ci to ci podadzą, ich tym chcesz, to spróbować, bo widzą, że się tym się interesujesz, to oni są po prostu dla ciebie, jak to można powiedzieć, otwarci i się tym bardziej oni chcą, żebyś ty to poznał i żebyś to po prostu spróbował.
Jak Wietnamczyk. Tak. A druga sprawa, chcę się spytać jeszcze.
Także, no,
Ponieważ ja czytałem kiedyś w książce, że na przykład woda gruntowa w Azji nie powinno się pić wody gruntowej. Ludzie się boją. I takie coś jak trzcina cukrowa, tak? To wiadomo, że to rośnie w wodzie gruntowej, tak? To pani robi. No ludzie się boją zjeść arbuza w Azji, tak?
tak.
Ponieważ zawiera to wodę gruntową. A ty pijesz codziennie takie trunki tutaj i czy jak masz jakąś biegunkę, się czujesz?
Proszę Państwa, ja codziennie czasami to właśnie tak samo się wkładam, no często trzcinę cukrową piłem do tej pory i ona pobudza człowieka, gasi pragnienie i ja żadnych żołądkowych problemów, żadnych bóli, żadnych tam rozstrojów żołądkowych nigdy nie miałem, ale tu jeszcze jestem chyba już prawie drugi tydzień się zbliża i codziennie jem w takich właśnie przydrożnych lokalkach i jedzenie, i picie, Nigdy nie miałem żadnych problemów żołądkowych. Nigdy. Ani tam jakiś tam ból, czy tam cokolwiek, dolegliwości. Nie ma tego. Nie ma tego, że proszę Państwa, nie bójcie się tutaj spożywać w takich miejscach jedzenia, bo to ludzie tutaj przynoszą świeże towary. Nie tam, że gdzieś leży chowane. Świeże i bardzo tu smakuje smak. I jest to czyste, to nie jest, że to jest brudne, to jest czyściutkie, naturalnie od razu na miejscu wyciskane, na miejscu przygotowywane. Także ja z otwartym sercem po prostu polecam. Polecam tych ludzi, bo to ludzie zostają starsi i tam na tym, z tego żyją, ale oni to tak, lokalne takie ludzi, taka starsza pani, ona tu pracuje, ona ma naturalne, to są jej rośliny, jej rzeczy, ona z tego robi, z tego żyje i ona po prostu się tym dzieli i to jest wspaniałe, z serca ona to daje dla ciebie i to ja doceniam.
Tak, wspierać lokalną starszą ludność.
I to...
Może jeszcze wspomnijmy teraz na sam koniec filmu o tej fajce tutaj. Tutaj. Tuglao się nazywa. I też trzeba tutaj wspomnieć, że jak przyjdziesz do takiej restauracji, to masz tytoń za darmo. Tam leży, tu, o, na górze, ta taka z wieczkiem, taka mała pudelek, tak? Za darmo jest tytoń. Tylko że tutaj walną chmurę z tej fajki i to jest tak samo, jak spalił jednego papierosa jedną chmurą, tak? Troszeczkę się czujesz taki ala na haju, nie można wstać. Tak oni podobno, tak to działa, tak? Ale taka jest kultura, tak?
Mogę pokazać może.
Ale ty nie palisz to.
Mogę, bo... Proszę Państwa, tak, oni tu jest też, przy każdym barku jest taka właśnie...
Tylko powiedz. Czekaj, ja wezmę.
Pokażę, zaraz wam pokażę.
Tuglao. O.
Proszę Państwa,
Tuglao.
tak to wygląda, nie?
Tuglao.
Patrzcie. No ale widzicie Państwo, tak to wygląda, widzicie? Taka fajka. I tu jest w Wietnamie to popularne, w każdym barku, w każdym tak gdzie
Jedno miejsce na świecie, tylko w Laosie, w południowym.
podobnie. No, takie coś jest, nie?
Tak też robią. Tuglao, czyli narkotyk z Laosu to się nazywa.
To jest, tak, to jest bambusowe. To jest bambus, cały bambus, którego wydrążony otworek. Tu tak, tu jest taki ala ustnik, widzicie? Nie? A tu jest ten cybuk. I tu oni biorą tutaj, ten tytoń jest za darmo, taki se wałeczek skręcają i tutaj wkładają i podpalają, i tutaj wciągają, nie?
Tak. Tak. Czasami nalewają herbatę albo coś do środka jeszcze.
Ale tutaj wlewają herbatę zieloną do środka, bo to jest zanurzona chyba, to jest taka ala filtr ta herbata, ala fajka wodna, to jest po prostu chyba jest ta woda.
Ala fajka wodna.
I oni potem tym podpalają, tym zaciągają i to potem wydmuchują, ten to co nam podpalili i to ten dym, który to wciągną do płuc, taką chmurę se puszczają i oni się tym podurzają. To po prostu jest bardzo mocne i także człowiek by spalił pół paczki papierosów, czy tam
Tak, jedną chmurą. To jest takie coś jak robienie narkotyku z tabaki.
jedną chmurą się po prostu odurzają. A, coś takiego, no taka.
Coś tak można powiedzieć.
I to po prostu tu tak, to po prostu jest popularne wszędzie.
To odurza bardziej niż... Tak, tak. Ale nie widać że ktoś pali.
Nie, to ktoś przyjdzie, pociągnie, raz, kładzie i sobie idzie. I to jest za darmo.
Tak, tak.
To jest po prostu za darmo.
I to niewidoczne jest, że tam ludzie to dużo, tylko tak to takie jest uczucie podobno.
Za darmo, nie? Tak. Ale tak to wygląda.
Ja nie wiem, nie paliłem nigdy. A czy raz paliłem, ale dawno temu.
Nie wiem, proszę Państwa, ja też tego. Mi tutaj proponowali, pokazywali, jak to robią i tak dalej, jak się robi, tamtego.
Nie, nie, to
Nawet mi ktoś tam zaproponował, że tam żeby sobie walnął, ale nie, proszę Państwa, ja jestem, jak to się mówi, wrogiem tytoniu i po prostu alkoholu. Jestem abstynentem 100%. Tam czasami tradycyjnie lampkę wina, czy tam lampkę dobrego trunku, ale to tylko tyle. Ja po prostu nie uznaję papierosów, nie uznaję alkoholu. Dla mnie może to nie istnieć, ale takie ludzie takie coś mają.
tak robią i to jest w ogóle jedna część takiego, nie wiem, rekreacji w takich przydrożnych restauracjach, tak?
Jest. Tak robią. Popularne. Tak.
Dla Wietnamczyka, tak?
I to u Wietnamczyków to jest właśnie jedno takie tradycyjne coś, gdzie jest popularne.
Tak. Gdzie jest ta faja, to znajdziecie te drinki i herbatę.
Ta faja.
Jak zobaczycie tę faję, to czyli polecamy tutaj.
Czekajcie Państwo, bo już mnie palce <laughs> tytoniem pachną, także odkładam, bo mnie to po prostu, proszę Państwa, bo ja po prostu papierosów dymowy to mnie po prostu dla mnie ochyda, ja jak czuję to po prostu tego.
Odkładamy. No się pożegnamy, już 25 minut film trwa prawie. Dziękuję panu serdecznie za recenzję.
<laughs> Także proszę Państwa, tyle dla Państwa. Postarałem się powiedzieć Wam dzisiaj o czymś innym, także polecam, pozdrawiam wszystkich serdecznie, mrągowiaków, wszystkich sąsiadów, znajomych, przyjaciół, koleżanki, kolegów.
No.
Także trzymajcie się i polecam i zapraszam do Wietnamu.
Tak, do lokalnych restauracji.
I lokalne restauracje, wspomaga się ludzi, którzy naprawdę nad tym ciężko pracują i po prostu tak, tak.
Barków. Obcowa z kulturą.
Proszę Państwa, Wiesiulek Was pozdrawia, wszystkiego dobrego, to ja, Wiesiulek Was PSL.
Na razie.
Powodzonka, bye bye.